Upiecz ze mną pyszne marmurkowe ciasto z makiem. To proste, ale jednocześnie totalnie efektowne ciasto keksowe. Z delikatnym, wilgotnym makiem. Idealne, kiedy masz ochotę na coś domowego. Zobacz, jakie to łatwe i zróbmy je razem. Zaczynamy od przygotowań. Forma wyłożona, piekarnik nagrzany. Mąkę, migdały i proszek przesiewamy przez gęste sitko. Miksujemy masło, cukier i olej, aż masa będzie puszysta. Dodajemy po jednym jajku, krótko miksując. Na zmianę dodajemy mąkę i mleko. Mieszamy krótko, tylko do połączenia składników. Odkładamy około trochę ponad jedną trzecią ciasta i dodajemy mielony mak oraz mleko. Mieszamy już tylko łyżką. Czas na marmurkowy wzór. Łyżką nakładamy naprzemiennie oba ciasta do formy. Na koniec mieszamy delikatnie ciasto. Wstawiamy do piekarnika i pieczemy do suchego patyczka. Wystarczy ciasto ostudzić i polać czekoladą lub lukrem. Idealny balans maślanego ciasta i wilgotnego maku. Po prostu rozpływa się w ustach. Spróbuj koniecznie. Smacznego!